Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy drugiego lutego, a wczoraj odbyła się premiera kolejnej zdrapki. Tym razem ta zdrapka to Czarny Diament. Czarny Diament, numer seryjny siedemset trzynaście. Dostałem tutaj dwie zdrapki od pani sprzedającej, która wybrała je dla mnie. Jedną wzięła z końca, drugą z początku. Tutaj widzimy na końcu numerki zero zero pięć i zero dwadzieścia pięć. Zdrapka w cenie dziesięć złotych. Tak więc tutaj zainwestowałem dwadzieścia złotych i liczę na zwrot, jak zawsze. A najlepiej wygrać coś, aby być do przodu, wiadomo. A co możemy wygrać? Mamy tutaj dziewięć stopni wygranych. Wygrane zaczynają się od dziesięciu złotych poprzez dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta i dziesięć tysięcy. Główna wygrana to pół miliona złotych. Jakie są zasady gry? Zasady gry są proste. Mamy tutaj wygrywające liczby, pięć liczb wygrywających, a następnie dwadzieścia liczb, które musimy wydrapać twoje liczby. No jeżeli w twoich liczbach, w tych dwudziestu, któraś liczba się pokryje z tymi wygrywającymi, no to wygrywamy przypisaną kwotę. Dodatkowo zamiast liczby możemy wydrapać symbol takiej gwiazdeczki. Ta gwiazdeczka również daje nam wygraną. Albo najlepiej, żeby znaleźć ten diament, czarny diament, który z wygraną podwaja. Kwota, która znajduje się pod takim diamentem, jest razy dwa, wygrywamy wtedy podwójnie, więc najlepiej znaleźć diament. Ok. Tutaj jeszcze ze strony Multipasko wydrukowałem sobie taką szybką informację na temat tej zdrapki, więc tak, data premiery wczoraj, cztery miliony zdrapek wyemitowano po dziesięć złotych. W tej chwili wciąż tutaj w sprzedaży jest około dziewięćdziesiąt sześć procent tych zdrapek, także pierwszego dnia już się wyprzedało o prawie cztery procent, więc sporo. I tak, te główne wygrane no to są dwie.
Następnie jest szesnaście zdrapek po dziesięć tysięcy. Tak więc jedna na ćwierć miliona zdrapka daje dziesięć tysięcy. Później, później tutaj spójrzmy na te najniższe wygrane. Ogólnie wygrywa co blisko czwarta zdrapka. dwadzieścia sześć przecinek siedem procent zdrapek wygrywa. Co siódmą zdrapką wygrywającą jest zdrapka o wartości dziesięć złotych. Więc tych będzie najwięcej. Co siedemnasta zdrapka da dwadzieścia złotych, co dwudziesta piąta trzydzieści złotych, co pięćdziesiąta da pięćdziesiąt złotych. No mówię, ja tutaj dzisiaj mam dwie zdrapki, więc realnie patrząc, oczywiście jakakolwiek wygrana to będzie sukces, ponieważ no, wygrywa dwadzieścia sześć procent zdrapek, więc statystycznie potrzebowałbym cztery, aby była jedna wygrana. Więc nawet jeżeli jedna się trafi, to już będzie coś. Realnie patrząc, do pięćdziesięciu złotych nie jest wcale tak trudno trafić, no bo co pięćdziesiąta zdrapka, czyli dwa procent zdrapek, to jeszcze jakaś szansa jest. Uważam, że realnie do pięćdziesięciu złotych da się tutaj wygrać przy odrobinie szczęścia. Ok, weźmiemy sobie pierwszą zdrapkę. No to drapiemy wygrywające liczby. trzydzieści cztery, cztery, trzy, dwanaście i trzynaście. No na razie nic tutaj nie mamy spośród wygrywających liczb. dwadzieścia osiem też nie mamy. dziewiętnaście też nie mamy. Dwójeczki tym bardziej. Szósteczki też nie mamy. Trójeczka jest. Jest trójeczka i jest dziesięć złotych. Więc ta zdrapka już daje wygraną, już na niej nie straciliśmy, bo jest zwrot. Wygrane sumują się, więc szukamy dalej. Teoretycznie może jeszcze być coś więcej. Nie można tego przekreślać, więc szukamy dalej. czterdzieści tego nie mamy. dwadzieścia siedem też nie mamy. dziewięć też nie mamy. pięć też nie mamy. trzydzieści pięć też nie mamy.
Cóż tu jest? jedenaście. jedenaście też nie mamy, bo mamy dwanaście i trzynaście. Ok. czternaście też obok. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i ostatnia liczba dwadzieścia sześć. Ok, czyli tutaj już bez niespodzianek mamy zwrot. dziesięć złotych udało się wygrać. Mamy zwrot. Także fajnie. Druga zdrapka. Co tym razem? trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, cztery i trzy. Dobra, będzie łatwo zapamiętać, więc trzy, cztery albo jakieś trzydziestki. Reszta odpada. trzydzieści, ale dwa. No niestety. dwadzieścia osiem to na pewno nie, ani czterdzieści, żadnych nie mamy. trzydzieści, ale sześć, więc też nic. dwanaście to nie, dwadzieścia dwudziestek nic nie ma. trzydzieści, ale siedem, więc też nie nasza. Siedemnastka też nie nasza. Z dwudziestek to nic nie mamy, więc nie ma. Kolejna dwudziestka, dwadzieścia jeden dokładnie, sześć to też nie. czternaście też nie nasza. Dwójeczka nie nasza. dwadzieścia sześć też nie. Jedyneczki nie ma. dwadzieścia pięć też nie ma. siedem też nie ma. Oj, chyba nie będzie wygrana. piętnaście, nie, pięć, przepraszam. pięć też nie ma. Ostatnia szansa. Myślę, że no, nie ma szans. trzydzieści dziewięć. No okej. Druga zdrapka okazała się nieszczęśliwa dla nas, ale mówię, jedną mamy wygraną. Wygrana dziesięć złotych. Zawsze to jakiś mały sukces. Połowa wraca pieniążków do nas, dwadzieścia złotych zainwestowane. Bilans minus dziesięciozłotowy. Ok, to to by było na tyle. Dziękuję dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki ze zdrapkami. I nie tylko. Subskrybujcie kanał. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.